dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rozpoczęła się rosyjska inwazja na Ukrainę. Po siedmiu dniach walk Ukraińcy ciągle bohatersko bronią swojego kraju. Nie udał się plan prezydenta Rosji Władimira Putina przeprowadzenia wojny błyskawicznej, w której w kilkanaście godzin zostanie zdobyty Kijów i główne miasta Ukrainy, obalone władze państwowe i ustanowiony marionetkowy rząd. Ogromny upór i determinacja Ukraińców sprawia, że wojna ciągle nie jest rozstrzygnięta, a przedłużające się działania wojenne stworzyły szansę dla tego państwa na przetrwanie, między innymi dzięki pomocy ze strony społeczności międzynarodowej. Ma ona dwa wymiary. Z jednej strony państwa Zachodu udzielają Ukrainie wszelkiej możliwej pomocy, zarówno humanitarnej, jak i wojskowej. Z drugiej strony działania Rosji zostały stanowczo potępione przez większość państw. Na państwo Putina zostały nałożone sankcje właściwie we wszystkich obszarach. Podjęta również została próba wyizolowania Rosji z przestrzeni międzynarodowej. Każdego dnia media opisują wdrażanie nowych sankcji wobec Rosji. Co oczywiste, najszerzej opisywane i omawiane są działania o charakterze politycznym czy gospodarczym. Wojna to jednak zbiór wieloaspektowych działań i dotykają one nie tylko kwestii polityczno-gospodarczych, ale również zagadnień związanych ze sportem, turystyką, środowiskiem naturalnym, kulturą i wieloma innymi aktywnościami człowieka. Szeroko więc komentowane są działania zmierzające do wykluczenia rosyjskich sportowców i drużyn sportowych ze wszelkich możliwych rozgrywek. O tematach związanych ze światem kultury mówi się jednak znacznie rzadziej. Owszem, media informują o wpływie rosyjsko-białoruskiej inwazji na Ukrainę na świat kultury i sztuki, ale odnoszę wrażenie, że te informacje gdzieś giną pod natłokiem innych, równie ważnych informacji. Dlatego też w tym materiale chciałem zebrać wszystkie dostępne wiadomości dotyczące skutków agresji Rosji i Białorusi na Ukrainę na świat kultury i przedstawić, jakie sankcje w tym obszarze zostały wdrożone oraz jaka pomoc została udzielona bądź zadeklarowana wobec Ukraińców. Chciałbym, aby osoby, które zapoznają się z materiałem, mogły otrzymać pakiet zweryfikowanych informacji na ten temat. Do zrealizowania tego materiału przekonała mnie również wypowiedź ministra spraw zagranicznych Rosji Siergieja Ławrowa, który powiedział, że Federacja Rosyjska była gotowa na sankcje, ale Moskwa nie spodziewała się, że zostaną one nałożone na sportowców, dziennikarzy i sektor kultury. Jest to dosyć zaskakująca deklaracja. Gdyby przyjąć, że to rzeczywista postawa, to świadczyłoby o bardzo złym zorganizowaniu strategicznym Rosji wobec Ukrainy i świata Zachodu. Świadczyłoby to o zlekceważeniu siły organizacyjnej zachodnich państw w obszarach pozapolitycznych. Gdyby ta deklaracja była jednak fałszywa, to taka publiczna wypowiedź Ławrowa wskazywałaby, że sankcje pozapolityczne również Rosję mocno zabolały. Większość osób stara się pomóc Ukrainie w miarę swoich możliwości, a także zajmując się obszarami życia, w których jest kompetentna i ma siłę oddziaływania. Dlatego też nie dziwi, że media zajmujące się polityką zajmują się przebiegiem wojny, a te, które zajmują się gospodarką, omawiają konsekwencje nałożonych sankcji gospodarczych, a na przykład media sportowe zajmują się wykluczeniem z rywalizacji rosyjskich sportowców. Nie będę więc wchodził w te obszary, gdyż były, są i będą one przedmiotem wielu fachowych opracowań oraz wielu analiz i komentarzy. Zajmę się natomiast kwestiami związanymi ze światem kultury. Co ważne, Materiał został opracowany na podstawie informacji zebranych do trzeciego marca do godziny dziesiątej. Tak więc jest to sprawozdanie z działań podejmowanych w pierwszym tygodniu wojny. Zacznę od perspektywy rosyjskiej. Trzeba przyznać, że w obszarze kultury działania Rosjan są zdecydowanie inne niż w obszarze politycznym czy gospodarczym. Z jednej strony na Rosję nakładane są bardzo dotkliwe sankcje kulturalne, z drugiej jednak strony środowisko artystyczne wydaje się przyjmować te działania ze zrozumieniem. Co więcej, sami rosyjscy twórcy wykonali szereg gestów antywojennych. Związek Autorów Zdjęć Filmowych i Profesjonalnych Organizacji i Stowarzyszeń Kinematograficznych w Rosji, znany jako Kinosojuz, wezwał do natychmiastowego zakończenia inwazji już chwilę po tym, jak się rozpoczęły działania wojenne. Rosyjscy operatorzy filmowi pracujący na co dzień w Hollywood wydali oświadczenie, w którym potępili agresję na Ukrainę. Napisali, że domagają się zaprzestania agresji militarnej, domagają się natychmiastowego zawieszenia broni i wycofania wojsk rosyjskich z terytorium Ukrainy. Agresję również potępili ukraińscy i rosyjscy animatorzy, wydając wspólne oświadczenie. Rosyjscy artyści zrezygnowali z udziału w festiwalu w Wenecji na znak protestu przeciwko napaści Rosji na Ukrainę. Jak poinformowała w poniedziałek dyrekcja rozpoczynającej się w kwietniu imprezy, oznacza to, że Rosja nie będzie uczestniczyć w żadnej części organizowanego festiwalu, w tym w części filmowej. Zresztą chwilę później organizatorzy festiwalu wydali oświadczenie, w którym potępili Rosję i agresję jej na Ukrainę i wykluczyli rosyjskich twórców z wydarzenia. Rosyjskie filmy zostały również zbanowane na festiwalu filmowym w Sztokholmie. Rosja została wykluczona z Eurowizji przez Europejską Unię Nadawców. Póki co trwa dyskusja, czy w Rosji w najbliższym czasie odbędą się koncerty zachodnich twórców, zachodnich grup muzycznych. Póki co swój koncert na stadionie Spartaka w Moskwie zaplanowany na maj odwołał zespół Green Day, a inne zespoły, które mają zaplanowane wydarzenia w Rosji, rozważają taki krok, jakim jest odwołanie tego typu imprez. YouTube zdemonetyzował wszystkie treści Russia Today i innych organizacji, które sieją rosyjską propagandę na tej platformie. O wiele dalej poszła Unia Europejska, która po prostu zbanowała wszystkie media propagandowe z Rosji. Bardzo dotkliwymi sankcjami jest wycofanie przez Disneya, Sony, Warner Brothers, Paramount swoich blockbusterów, których premiera miała być zorganizowana w najbliższych tygodniach. Pierwszy krok wykonał Disney, wycofując z dystrybucji na rynku rosyjskim film Pixara Turning Red, polski tytuł to Nie Wypanda. To działanie uruchomiło inne wytwórnie, które również zdecydowały się na odwołanie swoich premier w Rosji. Najbardziej odważny w swoich działaniach był Warner, który we wtorek wieczorem zdecydował, iż wycofa film The Batman Matta Reevesa z Rosji, mimo iż premiera była zaplanowana na czwartek. Czyli we wtorek wieczorem podjęli decyzję, że w czwartek ten film nie będzie emitowany w Rosji, czyli Była to decyzja podjęta na, zdecydowanie na ostatnią chwilę, co było tym bardziej kosztowne, ponieważ poczyniono już szereg działań związanych z dystrybucją tego filmu oraz jego promocją. Ogólną deklarację o wycofaniu swoich filmów z Rosji wydał również Universal, choć nie sprecyzował, jakich tytułów będzie dotyczył ten zakaz. Tak więc Rosjanie nie zobaczą w kinie ani Batmana, ani Morbiusa, ani Sonika, ani kilku innych filmów, których premiera miała odbyć się w najbliższym czasie. Majowa premiera filmu Doctor Strange in the Multiverse of Madness wydaje się w takich warunkach niemożliwa do zrealizowania w Rosji. Warto powiedzieć, że rynek rosyjski wygenerował w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku czterysta czterdzieści pięć milionów dolarów z tytułu biletów kinowych. W dwa tysiące dziewiętnastym roku, a więc przed pandemią, rosyjski box office wyniósł osiemset sześćdziesiąt dziewięć i pół miliona dolarów. Mówimy więc tutaj o bardzo dużych pieniądzach. Ostatni duży amerykański blockbuster, czyli Spider-Man No Way Home, zarobił w Rosji czterdzieści cztery i pół miliona dolarów. Uncharted, który miał swoją premierę w lutym, w ciągu dwóch tygodni swojego kinowego runu w Rosji uzbierał blisko dziesięć milionów dolarów. Kolejną interesującą kwestią jest konflikt pomiędzy władzami rosyjskimi a Netflixem. pierwszego maja Netflix został wpisany do rejestru usług audiowizualnych i zobowiązany do transmisji dwudziestu rosyjskich federalnych stacji telewizyjnych. W poniedziałek wieczorem Netflix odmówił transmitowania na swojej platformie rosyjskiej propagandy. Prawdopodobnie to nie będzie koniec tego konfliktu pomiędzy tą platformą a rosyjskimi władzami i w najbliższych dniach poznamy, czy dojdzie do eskalacji napięcia pomiędzy tą platformą a władzami rosyjskimi. Warto powiedzieć, że milion Rosjan subskrybuje Netflixa. W Ukrainie, co zrozumiałe, zamknięto lub zawieszono działanie większości dużych planów filmowych. Europejska Akademia Filmowa już pierwszego dnia agresji skontaktowała się ze swoim oddziałem w Ukrainie i zaoferowała pomoc tamtejszym twórcom. Ukraińscy filmowcy zaapelowali o bojkotowanie rosyjskich filmów. Warto zauważyć, że celem rosyjskich bombardowań nie jest tylko infrastruktura wojskowa. Codziennie dowiadujemy się o ostrzeliwaniu osiedli mieszkalnych i atakowaniu ludności cywilnej. Bywa, że obiektem ataków są nawet szkoły i przedszkola. Jest to sytuacja absolutnie niedopuszczalna, na co zwrócono uwagę w rezolucji przyjętej przez Zgromadzenie Ogólne Organizacji Narodów Zjednoczonych. Rzecz jasna, oprócz wspomnianej infrastruktury wojskowej i cywilnej, zniszczeniu ulegają również instytucje kultury. Rosjanie zbombardowali zabytkowe kino w Czernichowie na północy Ukrainy, a także zbombardowali kino w Żytomierzu w centralnej Ukrainie. Równolegle do procesu ewakuacji ludności cywilnej z Ukrainy trwa proces ochrony dziedzictwa kulturalnego tego kraju. Należy rozważyć, jak ochronić zabytki, a także inne dzieła kultury, sztuki, takie jak eksponaty, księgozbiory, jakieś inne zasoby kulturalne, które są ulokowane w muzeach, bibliotekach i innych jednostkach kultury. Część zbiorów oczywiście została schowana do piwnic tychże budynków. Warto powiedzieć, że w czwartek, czyli dwudziestego czwartego marca, w pierwszym dniu agresji, w Narodowym Muzeum Historii Ukrainy pracownicy przenosili eksponaty do swoich magazynów przez dwanaście godzin.
Pracownicy Muzeum Sztuk Pięknych w Odessie przez sześć godzin chowali eksponaty do piwnicy, a dodatkowo na terenie swojego budynku rozstawili druty kolczaste. Ponoć tamtejsi muzealnicy ryzykowali życiem, aby ochronić swoje zbiory znajdujące się w tym muzeum. To jednak nie rozwiązuje sprawy, bo w wyniku licznych bombardowań dzieła kultury mogą zostać po prostu zniszczone. Jest również możliwe, że po ewentualnym zajęciu przez agresora budynku instytucji kultury zostanie on po prostu splądrowany, a najcenniejsze rzeczy zostaną skradzione. Niby funkcjonuje konwencja haska z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku, a UNESCO wydało oświadczenie stanowczo potępiające agresję Rosji i zwracające uwagę między innymi na ochronę dziedzictwa kulturalnego, ale powiedzmy sobie szczerze, czy ludzie, którzy byli zdolni ostrzelać przedszkole i codziennie zabijają małe ukraińskie dzieci, będą respektować Międzynarodową Konwencję o ochronie dóbr kultury w razie konfliktu zbrojnego? <sighs> Nie wydaje mi się. Zresztą warto spojrzeć na Donieck. Od dwa tysiące czternastego roku Donieckie Regionalne Muzeum Historii Lokalnej straciło trzydzieści procent swoich zbiorów i zostało piętnaście razy trafione pociskami przeciwpancernymi. dwudziestego ósmego lutego siły rosyjskie zniszczyły muzeum w Iwankowie, mieście na północny zachód od stolicy Kijowa, w którym znajdowały się bezcenne dzieła kultury ludowej. Jak możemy pomóc Ukrainie w takiej sytuacji? Bardzo ważne oświadczenie w tej sprawie wydała Olesia Ostrowska-Liuta, która jest dyrektorem generalnym Zespołu Narodowego Muzeum Sztuki i Kultury w Kijowie. Wskazała ona sposoby, w jaki można pomóc ukraińskiej sztuce i kulturze w obliczu wojny. Całość artykułu linkuję w opisie filmu. Zaapelowała, aby w ramach wydarzeń kulturalnych przypominać o rosyjskiej agresji, aby udostępniać oświadczenia artystów sprzeciwiające się wojnie. Zachęca ona również do dzielenia się ze światem pozytywnymi historiami związanymi ze współpracą kulturalną z Ukrainą. Być może w pewnym momencie konieczna będzie ewakuacja niektórych dóbr kultury z terenu Ukrainy. Wiceminister Kultury i Dziedzictwa Narodowego Wanda Zwinogrodzka zadeklarowała, że Polska udzieli Ukrainie wszelkiej pomocy, również dotyczącej ewentualnej ewakuacji zbiorów, ale wówczas, kiedy Ukraina się zwróci o to, w trosce o swoje zbiory i będzie potrzebowała takiej pomocy. Na świecie podejmowanych jest szereg działań, które mają ograniczyć aktywność rosyjskich artystów. Odwoływane są koncerty i inne wydarzenia kulturalne z udziałem przedstawicieli rosyjskiej kultury. Londyńska Opera ogłosiła, że odwołuje sezon występów moskiewskiego baletu Bolszoj, który miał się odbyć latem tego roku. W pomoc Ukrainie zaangażowanych jest wielu artystów, w tym hollywoodzkich, którzy wykorzystują swoje zasięgi do zwrócenia uwagi na wojnę, a niektórzy z nich dokonali hojnych wpłat na rzecz pomocy Ukrainie lub też organizują własne zbiórki w tym celu. Gdybym chciał omówić wszystkie tego typu działania, musiałbym je wymieniać przez kilkanaście minut. Chciałem jednak powiedzieć o jednej takiej inicjatywie. Florence Pugh, brytyjska aktorka, która wcieliła się w rolę Jeleny Bielowej w M C U, udostępniła na swoim Instastory informacje o polskich grupach facebookowych, na których organizowana jest pomoc. Co ciekawe, w komiksach Jelena Bielowa miała ukraińskie pochodzenie i choć w M C U nie jest to wyraźnie zaznaczone, to można uznać postać Florence Pugh za ukraińską bohaterkę. O Jelenie i jej dalszych losach w M C U nagraliśmy osobny materiał, który niebawem ukaże się na kanale.
To tyle, jeżeli chodzi o wydarzenia z pierwszych siedmiu dni wojny rosyjsko-ukraińskiej w kontekście ich wpływu na świat kultury. Zachęcam wszystkich do włączenia się w pomoc naszemu wschodniemu sąsiadowi. Zachęcam do dokonywania wpłat na rzecz zbiórek, które organizują pomoc humanitarną w Ukrainie. Pamiętajcie, aby przekazywać swoje środki tylko zweryfikowanym organizacjom. W opisie filmu zamieszczam informację, w jaki sposób można wesprzeć zbiórkę dla Ukrainy organizowaną przez Polski Czerwony Krzyż. Mam nadzieję, że działania wojenne zostaną jak najszybciej przerwane, a presja na Rosję wywierana na wielu płaszczyznach, w tym również kulturalnej, odniesie skutek i agresor wycofa się za granice Ukrainy uznawane przez społeczność międzynarodową. Trzymajcie się, cześć!